Dobra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witamy na szóstym turnieju Łukasza Brozia. Ja ze swojej strony chciałem tak naprawdę podziękować tutaj chłopakom, którzy tak naprawdę dali od siebie bardzo dużo, włożyli dużo sił, energii i nie tylko. I chciałem, żeby też pokrótce każdy opowiedział o tym wszystkim, co się dzisiaj działo i będzie działo.
Akcja przebiegała w sześciu kategoriach wiekowych. Łącznie w całym cyklu turnieju wystąpiło około 350 dzieciaków. Myślę, że fajna, fajna forma i rekreacji, i spotkania się, i porównania swoich umiejętności piłkarskich, ale przede wszystkim tutaj promocja i Łukasza, i chęć pomocy Michalince, także udało się, myślę, spotkać w szczytnym celu.
Ja bardzo dziękuję chłopakom, Marcinowi, Grześkowi, wszystkim, którzy pomagali, którzy się przyłączyli, przede wszystkim Łukaszowi, który jest zawsze z nami. Łukasz, bardzo ci dziękuję, że jesteś, że pomagasz, że firmujesz swoim nazwiskiem, że wokół siebie organizujesz to no, swoją osobą. Życzę ci po prostu zdrowia, wracaj na boisko, ciągnij tę ekstraklasę i Śląsk do przodu i przyjeżdżaj do nas często. Zapraszam cię serdecznie.
Pamiętajmy o tym, że zbieraliśmy na szczytny cel, którym jest pomoc Michalinie. Mam nadzieję, że to jest kolejna cegiełka, którą dołożyliśmy razem wspólnie Promując ten turniej o Puchar Łukasza Brozia, Gramy dla Michasi. I to było nasze motto, główny przekaz, że chcemy pomóc Michalinie, że chcemy ją wesprzeć, promując sport, angażując w to sporo osób, aby przyszli nie tylko oglądać, jak gwiazdy grają, jak profesjonalni zawodnicy, ale również wesprzeć Michalinę. Myślę, że w tym roku wyszło to bardzo fajnie. Mieliśmy dużo gadżetów, dużo koszulek, dużo osób się zaangażowało w tą pomoc i jest to wspaniałe, że potrafimy pomagać.
Ja też ze swojej strony chciałem przede wszystkim wszystkim podziękować zebranym zawodnikom, którzy przyjechali, kibicom, którzy się zebrali, osobom, które licytowały tak naprawdę gadżety. Mi się wydaje, że zebrała się bardzo fajna suma i to jest bardzo fajne. Tak naprawdę no, co roku mi się wydaje, że ten turniej tak naprawdę nabiera takiego tempa i przyjdzie w końcu taki okres i fajniejszy, że dla każdego wszystko się bardziej poukłada i zbierze się naprawdę jeszcze większa i jeszcze bardziej liczniejsza grupa ludzi i zawodników, którzy przyjadą, żeby to jeszcze mocniej rozpromować i nie wiadomo, może za rok komuś innemu tak naprawdę będziemy w stanie gdzieś pomóc, wesprzeć ich gdzieś finansami i nie tylko, i dzięki temu tak naprawdę wszyscy razem wspólnie się spotykamy i możemy się spotkać, przede wszystkim dobrze pobawić i dzięki temu komuś pomóc. I zapraszam w przyszłym roku na kolejny turniej Łukasza Brozia i wszystkim życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Pozdrawiam.